Cześć! W niedzielę druga tura, także zapraszamy Was do głosowania oraz na odcinek, czyli druga część sondy wyborczej.
Na kogo byś zagłosowała w najbliższą niedzielę oraz dlaczego?
Zagłosowałabym na Karola Nawrockiego raczej.
A dlaczego na niego?
E, No dlatego, że ja sobą przedstawiam raczej takie chrześcijańskie wartości, które też przedstawia e, Karol Nawrocki. Ale tak to raczej bym nie zagłosowała w ogóle.
Dziękuję bardzo.
Zagłosowałbym na Rafała Trzaskowskiego, ponieważ nie chcę mieć pana, który chodzi na ustawki, jest sutenerem w Polsce.
Myślisz, że z tym sutenerstwem to prawda?
E, myślę, że jak najbardziej. E, a nawet jeśli nie, to nie chcę, żeby pan, który chodzi na ustawki i który bierze mieszkania starszym panom albo paniom, nie pamiętam, czy to była pani czy pan.
Pan Jerzy, pozdrawiamy pana Jerzego.
E, pozdrawiam pana Jerzego. Nie chcę, żeby mi wziął mieszkanie w przyszłości.
Dziękuję bardzo.
Ultras Nowodworek zagłosowaliby na doktora Karola Nawrockiego. Imponuje nam jego sportowe zainteresowanie. I osobiście dodam, że szkoda, że jest chuliganem Lechii Gdańsk, a nie Korony Kielce.
Ale przecież Donald Tusk walczył nie tylko na pięści, ale nawet z maczetą. To dlaczego nie wolisz zagłosować na Rafała Trzaskowskiego?
Bo sprzęt jest niedobry. Pamiętajcie, Krakusy, walczymy bez sprzętu.
Dziękuję bardzo.
E, wiadomo, kandydat, na którego bym zagłosował, nie zgadza się w stu procentach z moimi poglądami, lecz kan- mój kandydat nie przeszedł do drugiej tury, więc zagłosowałbym na Rafała Trzaskowskiego.
A dlaczego właśnie na niego?
Bo uważam, że jest mniejszym złem. Dziękuję.
Dziękuję.
Na Nawrockiego, dlatego że może powstrzymać niektóre negatywne skutki rządów Platformy.
Dziękuję bardzo.
Wybór między biegunką a sraczką.
A co byś wybrał?
Jeszcze nie wiem.
Dziękuję bardzo.
No cóż, w pierwszej turze głosowałam na Joannę Senyszyn, ponieważ królowa jest tylko jedna, a w tym momencie chyba zagłosuję na, zagłosowałam na e, Rafałka, ze względu na to, że no on jest pełen takiej równości i no co, no i jedzmy Prince Polo wszyscy, tak?
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
W tej chwili zagłosowałbym na Rafała Trzaskowskiego ze względu na te skandale z, Kar- z Karolem Nawrockim, który po prostu, no co chwilę coś na niego wychodzi, no nie, nie da się po prostu. Wybieram mniejsze zło.
A myślisz, że są one wszystkie zgodne z prawdą?
Wszystkie, no na pewno są wyolbrzymione, ale na pewno znikąd się nie wzięły, więc coś tam na pewno jest.
Dziękuję bardzo. Na kogo byś zagłosował w najbliższą niedzielę oraz dlaczego?
E, jako że mam już skończone osiemnaście lat, e, prawdopodobnie zagłosuję na Karola Nawrockiego, e, ponieważ wydaje mi się, że jest to bardziej prawicowy e, kandydat niż e, Rafał kolorowy. E, a jestem człowiekiem bardziej konserwatywnym, więc to się dla mnie wydaje lepszy wybór.
Dziękuję bardzo.
Na pana Wocha.
Ale to już jest druga tura.
Na pana Wocha.
A dlaczego na pana Wocha?
Mm, bo, bo się nie wymądrza i jest skromny i nikt o nim nie mówi za dużo, bo jest skromny. Na pana Wocha.
Na pana Wocha, dziękuję bardzo.
Dzień dobry. No, ja bym zagłosował na pewno przeciwko Rafałowi Trzaskowskiemu. Uważam, że jest to niekompetentna osoba i żadna partia nie powinna mieć i większości w Sejmie, i prezydenta. No byłoby to bardzo niedobre, niedobre dla, dla naszego kraju. Ale tak naprawdę jestem przeciwko polityce Unii Europejskiej, dlatego bym na niego nie, nie zagłosował. A Karol Nawrocki się wydaje dosyć ogarniętym kandydatem.
Dziękuję bardzo.
Zagłosowałbym na Frykownackiego, ponieważ uważam, że Polska potrzebuje polityka młodego, a zarazem z doświadczeniem.
Dziękuję bardzo.
Na nikogo, bo nie mam praw wyborczych, po pierwsze, na szczęście, a po drugie to moim zdaniem zbyt trudny wybór, nie wiem, nie mam pojęcia.
Nie byłabyś w stanie wybrać tak zwanego mniejszego zła?
Nie, nie byłabym. A nie, no w sumie jakbym chciała, to bym zagłosowała na panią Joannę Senyszyn, bo ma czarne włosy, tak jak ja, i jest fajna.
Ale jej już nie ma w wyborach.
Trudno, ja bym ją wybrała i tak.
Dziękuję.
Za Rafałem Trzaskowskim, bo Nawrocki mnie nie przekonuje.
A dlaczego cię nie przekonuje?
Bo jest taki krętacz. O.
A Trzaskowski jaki jest?
Też, ale mniejszy.
Dziękuję bardzo. Na kogo byś zagłosował w najbliższą niedzielę oraz dlaczego?
Na jedynego prawidłowego kandydata, Karola Nawrockiego, gdyż jest z partii PiSu, a rządzący są teraz z lewicy, więc przydałaby się opozycja dla yy, właśnie naszego rządu.
A nie przeszkadza ci, że walczył on w ustawkach?
Jeszcze lepiej. To jest prezydent.
Dziękuję.
Witam serdecznie, cześć, cześć. Zagłosowałbym na Karola Nawrockiego, ponieważ uważam go jako wyborcę Sławomira Mentzena, jako mniejsze zło.
A jakie masz zdanie o tym, że walczył on w, w tak zwanych ustawkach?
No co, jak walczył, to walczył, tak?
Jak walczył, to walczył. Dziękuję bardzo.
E, będę głosował na pana, który mówi po francusku, e, gdyż uczę się francuskiego i bardzo lubię ten język. I pozdrawiam panią profesor Damianę Sójkę.
Merci beaucoup.
E, no ja bym zagłosował na Rafała, e, ponieważ on prezentuje wszystkie możliwe poglądy i każdy może znaleźć coś dla siebie, więc to jest taki idealny kandydat kompromisu.
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy za obejrzenie naszego odcinka. Gdzieś tu na ekranie się wyświetla wynik wyborów, które zostały przeprowadzone w naszej szkole dzięki uprzejmości samorządu. A wszystkich, którzy mogą pójść na wybory już prawdziwe w niedzielę, zachęcamy do tego, żeby mimo zniechęcenia poszli na nie i zagłosowali na tak zwane mniejsze zło. Dziękuję bardzo.